Cześć, z tej strony Marta Potoczek z bloga Leniwa Niedziela. W ostatnim wideo obiecałam Wam, że pokażę, jak obsadzam bylinami i cebulami tulipanów rabatę, którą chcę zmienić. Dzisiaj to Wam pokażę, ale też zabiorę Was na krótki spacer w kilka punktów ogrodu, w których chciałam Wam pokazać fantastyczny kolor. Zapraszam na ten odcinek. Zaczniemy od klona Seyiru. Ostatnio w komentarzach też pisaliście mi, jak fantastycznie wygląda. Przyznam się Wam szczerze, że od czasu, kiedy pojawił się w naszym ogrodzie, coraz częściej myślę o tym, żeby w paru punktach ogrodu klony palmowe jednak dodać, bo jesienią te kolory są obłędne. Liście już zaczynają opadać. Już mieliśmy, pokazywałam Wam w ostatnim wideo, że mieliśmy pierwszy przymrozek i teraz zrobiło się dość wilgotno i to powoduje, że liście zaczynają już spadać, natomiast i tak mamy koniec października, naprawdę można się cieszyć tymi kolorami codziennie, także staram się wychodzić do ogrodu, w szczególności jak jest słońce, można te kolory podziwiać, aż wydaje się niemożliwe, że drzewo, które wydawało mi się, że będzie jednak wybarwiało się bardziej na żółty kolor, wybarwiło się na tak ognisty czerwony. Drugie drzewo, które chciałam Wam pokazać, to perukowiec podolski Royal Burgundy. On jeszcze nie wybarwił się tak, jak potrafi na koniec sezonu, ale już możecie zobaczyć, że ten kolor wygląda przepięknie. To jest drzewo, które jest u nas prawie od samego początku ogrodu. Latem cieszą takie fantastyczne peruczki, to wygląda niesamowicie, jak on jest pokryty po prostu cały tymi takimi kremowymi peruczkami. Teraz to już większość została takich, wiecie, patyczków, ale gdzieś tam jeszcze możecie zobaczyć jego przebłyski. Fantastyczne, niskie drzewo do ogrodu, którym bardzo często możecie poczytać, że nie zaleca się jego cięcia, ale ja parę razy go przycięłam i uważam, że jak się je tnie, to dobrze wpływa na zagęszczenie tego krzewu. Natomiast jeżeli tnie się je wiosną, to bardzo często nie doczekamy się właśnie tych peruczek. Także raz na kilka lat warto to drzewo przyciąć, żeby taki ładniejszy miało krępy pokrój. Ja tutaj mogę Wam pokazać, jak wygląda roślina cięta <laughs> bardzo intensywnie. Ona nam tutaj wchodzi na podjazd i co wiosnę przycinam bardzo, bardzo mocno, niemalże przy samej ziemi. I co roku odrastają nam te pędy. Roślina jest coraz bardziej zagęszczona i staram się redukować, bo nie chcę, żeby ona w tej, w tej części kwitła. Natomiast w ogóle polecam Wam, jeżeli macie krzewy, które Wam za bardzo wybujały, ich regularne cięcie. U nas tak na przykład jest w przypadku pęcherznic. Regularnie cięte są tak gęstymi krzewami, tak napakowanymi liśćmi, a jeden krzew, ten sam brat tych, które tnę, który nie jest cięty, wygląda tak sobie, tak te pędy idą w jedną, w drugą stronę, nie wygląda to, nie ma takiej, wiecie, takiej zwartości w tym krzewie. Wyszło słońce, więc super, bierze, biorę się do pracy. Wczoraj cały dzień wkopywałam tulipany, udało mi się wkopać <laughs> trzysta, ale wkopywałam w tym takim, wiecie, z wkrętarką, z wiertłem.
Także dzisiaj trochę moje mięśnie są obolałe, ale stwierdziłam, że chcę skończyć tę rabatę. Czekałam na hortensje bukietowe z gołym korzeniem, które biorę od Agnieszki, te, które widzieliście na froncie, ale Agnieszka mówi, że może wykopać je dopiero wtedy, kiedy spadną liście. I chyba to jeszcze potrwa tydzień, także stwierdziłam, że dzisiaj sadzę byliny i rośliny, znaczy i cebulę tulipanów, a zostawię miejsce na hortensje i dosadzę je, kiedy przyjadą. Chcę już mieć to z głowy, bo byliny czekają w doniczkach już tydzień, także nie chcę, żeby tam tak stały. Idę, pokażę Wam pierwszą roślinę, którą już mam, która w ogrodzie wygląda fantastycznie, którą tam będę dosadzać. Pierwszą rośliną, którą będę sadzić, jest hakonechloa. Hakone jest rośliną, której chcę mieć coraz więcej w ogrodzie. Postaram się poszukać Wam e, dzień, w którym się w niej zakochałam. Było to w Austrii, w hotelu, w którym byłam. Były tam olbrzymie, po prostu takie kule tej hakone. I miałam takie, co to jest? Ja chcę ją mieć u siebie. E, Tutaj mam taką, która jest już starsza i zaczyna trochę wyglądać jak tamta, ale jeszcze daleko jej do tego. Mam też posadzone małe rośliny, ale stwierdziłam, że chcę ich mieć więcej, bo one wyglądają fantastycznie cały sezon i prawie nic przy nich nie trzeba robić, a ja staram się w części ogrodu chociaż, żeby on był mniej wymagający, jeżeli chodzi o mój czas. Hakona jest rośliną, która, ja mówię o niej hakona, ale nazywa się hakonechloa, jest rośliną, która fantastycznie komponuje się z hortensjami. Ja tutaj mam ją połączoną z hortensjami Annabelle i Strong Annabelle, ale wymyśliłam sobie, że tam chcę mieć bukietowe. Miałam tam hortensje ogrodowe, nie do końca były zadowolone. Słuchajcie, rosły, kwitły, ale nie tak, jakbym chciała. Więc stwierdziłam, że je na razie wrzucam do donic, idą do szklarni, zobaczymy, jak będą zimowały i czy to im pomoże, takie obkopanie im korzeni, przezimowanie w szklarni i potem zobaczymy. Natomiast wymyśliłam sobie, że tam posadzę hortensje bukietowe i tam chcę posadzić Vanilla Fraise, hortensję, którą mam przy ogrodzie z kwiatami ciętymi przy tym przejściu. Ona ma piękny różowy kolor i wydaje mi się, że tak jak teraz patrzę na jesienne barwy, kiedy ona będzie się wybarwiała w taki, wiecie, intensywnie różowy kolor, będzie to fantastycznie wyglądało razem z tym winobluszczem i z tymi kolorami, które tam królują właśnie jesienią. Hakonechloa i hortensje mają bardzo podobne wymagania. Bardzo dobrze jedne i drugie będą rosły w takim półcieniu, ale też będą się całkiem dobrze czuły w nieco większej ilości światła. Obie potrzebują wilgotnej gleby, takiej, która dobrze trzyma wilgoć, niezalewanej oczywiście. Także myślę, że tutaj widzę, że jest bardzo dobrze, bo ja miałam ją w innym miejscu wcześniej i tam była, było jej beznadziejnie, bo miała niedobory wody po prostu i tam było przerośnięte korzeniami brzozy. Zobaczymy. Ale największym plusem połączenia tych dwóch roślin jest to, że wchodzimy wiosną, w marcu, tniemy hortensję, ścinamy do ziemi nasze hakone i zostawiamy i mamy rabatę gotową. Chciałam tylko dołączyć element interesujący, który pojawi się wiosną i to są właśnie cebule tulipanów. Można też dać na przykład narcyzy, tutaj większa jest powtarzalność z roku na rok i wtedy mamy czy czosnki ozdobne, mamy ten efekt, który pojawi się także wczesną wiosną. Także idziemy, kopiemy, działamy.
Tutaj mamy rzeczoną rabatę, która mi nie do końca pasowała. Ja sobie tak w ogrodzie widzę moje rabaty, że jeżeli biegnę w danych porach roku zobaczyć, co tam się dzieje, jakie tam rosną rośliny, z chęcią je fotografuję, to są rabaty dobre. Jeżeli jakąś rabatę omijam <laughs> szerokim łukiem, oznacza, że coś tam jest nie halo. I tak też było z tą rabatą. Hortensje tutaj jest ogromny problem, żeby utrzymać dobrą ich wilgotność, dlatego że wszędzie są brzozy. To nie jest rabata łatwa, mam tego pełną świadomość, bo już tu dwa razy zmieniałam różne zestawienia i nie zawsze mi się te y, sprawdzały rośliny, które tam były. Zobaczymy teraz nowe ustawienie i co się sprawdzi. Mam dwa typy roślin, które mają teoretycznie nieco inne wymagania. Moim, y, tą, którą bym chciała tutaj mieć w większości, jest hakone, ale stwierdziłam, że też chcę zobaczyć, jak będą zachowywały się rozchodniki. Ich wymagania są nieco inne. Hakone wolałaby, żeby było bardziej wilgotno, może być bez problemu w półcieniu i w takim lekkim cieniu. Rozchodnik natomiast preferuje miejsca słoneczne i bez problemu zniesie naprawdę konkretną suszę. Tutaj to miejsce jest, ma około sześciu godzin słońca, także tutaj jestem bardzo ciekawa, czy rozchodniki będą się wyciągały, czy nie. Wybrałam takie odmiany, które są niskie i raczej nie powinny ciągnąć do góry. Zobaczymy, jak będzie z wybarwianiem się. To jest taki mój test. Zobaczymy, jak będzie. A z tyłu będą właśnie hortensje bukietowe Vanilla Fraise, które przyjadą dopiero w przyszłym tygodniu. Natomiast myślę, że połączenie jedno i drugie wyglądałoby fantastycznie, bo wszystkie rozchodniki, które mam, są bardzo ciemne w kolorze. Są takie czerwone, purpurowe. Także zobaczymy, zobaczymy, co będzie grało. Tulipany, które na tej rabacie się pojawią, widzieliście już w wideo o polach tulipanowych i jak byliśmy w ogrodzie pokazowym Michaela z cebulami. I tam mogliście zobaczyć, jak ja chodziłam między tymi tulipanami. Mówiłam, uch, ten, tamten, ten mi się bardzo podoba. I wybrałam sobie połączenie Paul Scherer i Salmon Van Eyck. Tam mi się niesamowicie podobało, jak one obok siebie wyglądały i możecie tam zobaczyć zbliżenia, jak fantastycznie to wyglądało. Do nich dołożyłam jeszcze, bo nie miałam ich wystarczająco dużo, odmianę Salmon Impression i odmianę Marit. Marit miałam w zeszłym roku na rabacie frontowej przy samym domu. Fantastycznie wyglądała i kolorystycznie wiem, że będzie, będzie to wszystko razem grało. Także taki łososiowy w połączeniu z niemalże czarnym. Wydaje mi się, że będzie wiosną super.
Kiedy zaczynam obsadzać jakąś rabatę, zawsze najlepiej byłoby mieć najpierw posadzone krzewy, byliny, a potem dopiero wkopywać tulipany, bo jeżeli tulipany już na jakiejś rabacie macie i zaczynacie kopać, no to bardzo często trafi się jakąś cebulę. Także taka opcja byłaby idealna, ale nie zawsze świat jest idealny i czasami <laughs> trzeba sobie radzić z tym, co mamy. Ja dzisiaj pod tym kątem jest ok, ale wiem, jak tutaj jest ciężko kopać dołki ze względu na korzenie brzozy, które są pod spodem. Zawsze sobie rośliny ustawiam, żeby zobaczyć, czy jak wizualnie mniej więcej będą wyglądały. Ja robię tak, że bardzo często sadzę rośliny za gęsto, chcę mieć efekt szybko, zakładam, że będę je przesadzać. Ja uwielbiam rośliny przesadzać, więc nie mam z tym w ogóle problemu, że jak one się rozrastają, to je po prostu rozdzielam, czy wykopuję jedną tą ekstra, która już wchodzi na drugą. Szybko efekt mam, natomiast wymaga to ode mnie dodatkowej pracy. No dobrze, ale pokażę Wam, jakie rośliny będę sadzić. Numer jeden to rozchodnik, który nazywa się Plum Dazzled. On oczywiście teraz już jest w takiej, wiecie, w wydaniu jesiennym, także nie wygląda tak pięknie, jak nawet wyglądał, kiedy do mnie przyjechał, ale czekał w doniczce. Już małe rozetki się tworzą. Rozchodniki fantastycznie wyglądają wiosną, kiedy mają te takie rozetki, wyglądają niemal jak sukulenty, a potem wyrastają z nich fantastyczne kwiaty. Kolejny rozchodnik to Sun Sparkler Dazzleberry. <laughs> Piękna nazwa. I on jest nieco bardziej zielony, jeżeli chodzi o liście, ale ma też piękne takie właśnie różowe kwiaty. Bardzo fajne w tych rozchodnikach jest to, że one nie są wysokie. One się fantastycznie nadają na słoneczne miejsca, na jakieś takie murki oporowe. Nie wiem, czy kiedyś mieliście już u siebie rozchodniki. One bardzo często mają taką tendencję, że potrafią w miejscach, które nie są wystarczająco słoneczne, wybijać zbyt wysoko. Więc mam nadzieję, że tutaj się uda i nie będzie tego problemu. Z rozchodnikami bardzo dobrze jest robić Chelsea Chop. Możecie zobaczyć o Chelsea Chop wideo w pięciu trikach ogrodowych, jakie warto znać. Warto w maju wykonać to także rozchodnikom, a przy okazji ścinając górę, możecie je sobie ukorzenić i mieć własnych, więcej własnych darmowych roślin. Kolejna roślina to właśnie Hakonechloa albo striata, tutaj mam odmianę. Na tamtej rabacie mogliście zobaczyć odmianę Aureola, albo striata jest do niej bardzo podobna, też ma takie przetykania żółte na zielonych jej liściach. Także zobaczymy, który zawodnik tutaj wygra i który będzie sobie dobrze radził w tym miejscu. Jako ciekawostkę mam jeszcze, słuchajcie, dąbrówkę, która nazywa się Burgundy Glow. Zobaczcie, jak ma fantastyczne liście. Zastanawiam się, zobaczę, jak obsadzę wszystko, czy jeszcze tę dąbrówkę tutaj dołożę. Ostatnio jedna z moich obserwatorek na Instagramie przysłała mi swoją dąbrówkę po chyba roku czy po dwóch <laughs> latach, była tak olbrzymia. I powiedziała, że rozrasta się niesamowicie, jest rośliną bardzo mało wymagającą, fantastyczna właśnie jako roślina okrywowa. Tu nawet widać, słuchajcie, ona ma mnóstwo korzonków już gotowa, żeby ukorzeniać się gdzieś tam i iść dalej. Zakasuję rękawy <laughs> i biorę się do pracy. Słuchajcie, to jest tak fantastyczne to kopanie. Ja wczoraj wkopałam trzysta cebul tulipanów, dzisiaj też będę działać tym wiertłem na wkrętarce, ale jest coś takiego, że jak człowiek podziała w ogrodzie, co prawda potem śpię jak niemowlę i padam bardzo szybko, ale jest coś takiego, że jak się tak podziała, powdycha świeżego powietrza, to rośnie następnego dnia kolejna energia w nas. Ruszam.
Tulipany z różnych kolorów zawsze staram się wymieszać, żeby ta kompozycja była ciekawa. Czasami trochę tak chaotycznie rzucę, czasami mam taki plan, że chcę, żeby tam dwa kolory były obok siebie. Staram się je rozrzucić w nieregularny sposób, żeby odległości między nimi nie były takie same, żeby one nie stały na baczność jak żołnierze, tylko żeby ta kompozycja wyglądała tak, jakby sama naturalnie powstała. Potem, kiedy tulipany przekwitną i będą usychały ich liście, w pierwszym roku może nie do końca jeszcze trawa je zasłoni, bo będzie za mała, ale w kolejnych ona dość szybko zaczyna rosnąć i też przysłania nam ten niepiękny widok. Tulipany wkopuję takim wiertłem, pokazywałam Wam je w zeszłym roku. Bardzo szybko idzie, wczoraj naprawdę w przeciągu trzech godzin wkopałam trzysta tulipanów, więc naprawdę to jest dużo szybciej niż ręcznie. Tutaj też mam dość dobrze już tę ziemię skopaną ze względu na to, że były wysadzane stąd inne rośliny, także też powinno być ok. Sadzę oczywiście na trzykrotność wysokości cebuli, przysypuję ziemią, potem całość oczywiście podleję i zostawiam. Wszystkie rośliny już posadzone, zostało mi jeszcze tylko około tam pięćdziesięciu tulipanów do wkopania, ale widzicie mniej więcej, jak to robię. Wydaje mi się, że wiosną będzie super, o ile nornica nie zaatakuje i jestem bardzo ciekawa, która z tych roślin wygra tutaj konkurs na to, że to miejsce jest dla niej lepsze. Może obie będą rosły fantastycznie, chociaż są trochę z takich grup, które można by się spodziewać, że albo jedna, albo druga będzie tutaj czuła się dużo lepiej. Ale zobaczymy. Ja już się nauczyłam, że czasami warto popychać to, co się przeczyta i zobaczyć, dokąd mogę sobie pozwolić. Potem natura daje mi po łapkach, ale nauczyłam się już, że rośliny, o których jest napisane, że potrzebują pełnego słońca, bardzo często świetnie udają się w lekkim półcieniu, także zobaczymy, może będzie w porządku. Dajcie mi znać, czy macie może rozchodniki, które są tak, mają sześć godzin słońca i właśnie z tych niskich, czy Wam się wyciągają, czy nie. Jestem bardzo ciekawa Waszych doświadczeń. A ja, słuchajcie, wszystkim życzę pięknej pogody, żebyście mieli energii i dobrej pogody właśnie do wkopywania, dzielenia bylin. Na kanale oczywiście możecie zobaczyć mnóstwo filmów, które pokazują, jak sadzić rośliny z gołym korzeniem. Teraz róże, fantastyczny czas na to, żeby to robić. Tak samo e, pokazujemy, jak dzielić byliny, jak przesadzać. Jeżeli czegoś nie wiecie, to cofnijcie się do tych właśnie wideo. Ja dzisiaj w opisie też wrzucę Wam sporo takich Typowych, takich wiecie, po, dla początkujących, jak coś się robi, bo czasami wiem, że macie problem ze znalezieniem. Jeżeli coś byście chcieli znaleźć, to w wyszukiwarce w YouTubie wpiszcie sobie leniwa niedziela i na przykład sadzenie róży z gołym korzeniem. Od razu wyskoczy Wam to wideo, którego szukacie. Jeżeli dzisiejsze wideo Wam się podobało, dajcie oczywiście kciuki w górę, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału i wciśnięciu dzwonka, żeby dostawać powiadomienia o nowych wideo, które pojawiają się we wtorki o dziewiątej, czwartki o szesnastej i w niedzielę o dziewiątej. Sikorka wylądowała mi właśnie w karmniku. Już dają znaki, gdzie jest nasz słonecznik. Zamawiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku.